Dziewczyny. Jedni je kochają i podziwiają, inni się ich boją. Tak czy inaczej, z pewnością można podzielić je na różne grupy, które charakteryzują się podobnymi cechami charakteru i wyglądu. A jeśli chodzisz lub chodziłeś do liceum, to z pewnością wiesz, że jest to miejsce, w którym można natknąć się na dosłownie każdy z typów dziewczyn. Zaczynając od tych naprawdę ładnych i fajnych lasek, o których większość z nas może tylko pomarzyć, aż do wrednych babsztyli, które mają wywalone ego o kilka poziomów za wysoko i uważają się za jakieś księżniczki, podczas gdy w rzeczywistości wyglądają mniej więcej jak gorlok. Także w dzisiejszym odcinku zagłębimy się trochę bardziej w ten temat i opowiemy oraz dodatkowo ocenimy sobie najróżniejsze typy dziewczyn, jakie możecie spotkać w waszych szkołach. Zapraszam do oglądania. A zaczniemy od nikogo innego jak kujonek. To chyba najpopularniejszy typ z naszej listy, który znajduje się dosłownie w każdej klasie. Pomijając już fakt, czy to liceum, technikum czy podstawówka. Jeszcze zanim się rozkręcimy, to chciałbym się was zapytać, widzowie, czy według was jest jakaś różnica między prymuską a kujonką? Bo w sumie zawsze mnie to ciekawiło, a nigdy nie poznałem odpowiedzi, więc możecie napisać w komentarzach. Dzięki. A wracając do tematu kujonki, to ta dziewczyna, która zawsze ma odrobioną pracę domową, nawet te dodatkowe zadania, dostaje same piątki i szóstki, ale raczej zawsze szóstki, zazwyczaj wygląda jakoś tak. Ja osobiście jeszcze nigdy nie spotkałem ładnej kujonki i szczerze nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, bo te dwie cechy chyba po prostu nie idą ze sobą w parze. I nie wiem, czy tylko mi się tak wydaje, ale kujonek po prostu nie da się lubić. Bo okej, rozumiem, dużo się uczysz, poświęcasz swój czas i tak dalej. Ale proszę, nie musisz przechwalać się na każdym kroku, ile stron podręcznika przeczytałaś na zapas, albo że jesteś już na etapie rozwiązywania zadań matematycznych z drugiego roku studiów, bo każdy ma to głęboko w dupie. Jeśli faktycznie to umiesz, to napisz to na sprawdzianie, dostań dobrą ocenę i tyle, a nie odwalasz cały ten cyrk. Najbardziej wkurza mnie to, jak te wszechwiedzące dziewczynki nawet nie raczą podnieść ręki w górę przy udzieleniu odpowiedzi, tylko bez pytania przekrzykują się, która pierwsza poprawnie odpowie, jakby od tego co najmniej zależało ich życie. Co więcej, zapomnijcie, że taka babeczka da wam ściągnąć na sprawdzianie, bo one nie wyznają zasady dzielenia się, a na dodatek nie zdziwcie się, jak jeszcze na was nakabluje nauczycielowi. Także jak dla mnie ocena minus pięć na dziesięć. Jedziemy dalej. Teraz musimy pogadać o bardzo kontrowersyjnym typie dziewczyn, czyli o kochanych przez wszystkich alternatywkach. Mają dość specyficzny ubiór, charakteryzują się łańcuchami, kolorowymi włosami, glanami i tysiącem kolczyków. Mają też charakterystyczny, mocny makijaż z bardzo, bardzo podkreślonymi oczami. Słuchają ściśle określonych wykonawców, takich jak Lil Peep czy Billie Eilish. Wiecie, z alternatywkami jest tak, że albo je kochasz, albo nienawidzisz, bo wszystko zależy, na jaką traficie. Jedne alternatywki wyglądają tak, a na ich widok od razu przychodzicie na drugą stronę korytarza, a inne potrafią być naprawdę ładne i mają masę simpów, którzy latają za nimi jak pieski. Mówiłem to już na jednym z poprzednich odcinków, ale niektórzy płacą tym laskom gruby hajs, żeby dla nich miauczały, czego nie jestem w stanie zrozumieć. W alternatywkach zawsze przeszkadzało mi to, że większość z tych lasek na siłę próbowała udawać, że mają depresję i że cały świat jest beznadziejny i ogólnie wiecie, o co mi chodzi. Podczas gdy w rzeczywistości były to normalne dziewczyny z kochających rodzin, którym po prostu spodobał się taki styl. Przez to, że cały ten trend na bycie alternatywką stał się tak popularny w ostatnich latach, to mam wrażenie, że już co czwarta dziewczyna się za nią uważa. I dlatego jest na nie taka nagonka, szczególnie na TikToku. A w rzeczywistości prawdziwych alternatywek jest naprawdę mało. Bo to, że nosisz czarne ciuchy, masz kolczyki w nosie i na wargach oraz nosisz długie rajstopy, nie oznacza, że od razu jesteś alternatywką.
Bo to nie tylko ubiór, ale przede wszystkim styl życia i zachowanie. No. Nie wiem, czemu teraz nagle stałem się obrońcą alternatywek, ale niech będzie. Tak czy siak, ja jestem mniej więcej pośrodku i ani za bardzo za nimi nie szaleję, ani jakoś ich nie nienawidzę. Dlatego daję im takie trzy na dziesięć. Kolejnym typem jest Pick Me Girl, albo jak kto woli atencyjne laski, czyli dziewczyny, które za wszelką cenę chcą się przypodobać chłopakom. Już samo Pick Me oznacza dosłownie wybierz mnie. Zastanawiałem się, jak mógłbym opisać ten typ dziewczyn i myślę, że ta definicja opisuje w stu procentach. Generalnie te laski są mocno przesłodzone i będą się starały wytworzyć wokół siebie aurę pseudo-ofiary, która jest taka malutka, słodziutka i bezbronna. I w sumie to najlepiej, jakby się nią zaopiekował i się z nią umówił. Jeśli na przykład interesuje się motoryzacją, to typowa pick me girl będzie na siłę udawać, że też ją to kręci, żeby tylko mieć jakiś pretekst do rozmowy. Jeśli kiedykolwiek rozmawiałeś albo pisałeś z taką dziewczyną, to na pewno wiesz, że mają okropną manierę używania tych przesadzonych zdrobnień i jakichś dziwnych modyfikacji słów, takich jak ciotam, nio albo nomć. I choć sam za bardzo za nimi nie przepadam, to są one najbardziej znienawidzone przez inne dziewczyny, które nie mogą po prostu patrzeć na cringe'owe zachowanie. Bo wiecie, taka pick me girl robi wszystko, żeby przypodobać się chłopakom i bardzo często hejtuje przy tym inne dziewczyny, starając się na siłę pokazać, jaka to ona nie jest od nich inna. I że ją nie interesują jakieś głupie damskie sprawy i że ogólnie mężczyźni są lepszymi przyjaciółmi i tak dalej. W rzeczywistości bardzo często są to dziewczyny, które zostały po prostu wykopane z poprzedniego friend groupu swoich koleżanek za bycie atencyjną i teraz próbują się na nich odegrać, simpując do chłopaków. Dlatego według mnie Pick Me Girl zasługuje na maksymalnie dwa i pół na dziesięć. Kolejnym typem dziewczyn na naszej liście są plotkary, czyli laski, które nigdy, ale to nigdy nie zamykają swoich ust. Zawsze wtrącają się w sprawy innych ludzi, nawet jeśli nikt ich o to nie prosi. Mam wrażenie, że komentowanie i krytykowanie życia innych ludzi to ich życiowy cel i powód, dla którego chodzą do szkoły. Polecam wam bardzo uważać na to, co mówicie w ich towarzystwie, bo te dziewczyny nie znają takiego słowa jak prywatność i wygadają każdy sekret, który wpadnie im do ucha. Wszystko, co im powiesz, zostanie przekazane co najmniej połowie szkoły w przeciągu kilku godzin. Równie dobrze taka laska mogłaby zostać jakąś szkolną reporterką, bo jest na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w waszej placówce. Nieważne, czy chodzi o to, że ktoś się z kimś rozstał, czy dziecko nauczycielki od matmy zatrzymała policja. Te dziewczyny wiedzą absolutnie wszystko i nie zawahają się tego rozpowiedzieć każdemu tylko po to, żeby wywołać jakąś dramę i kontrowersję. I jeśli przyjaźnicie się z taką dziewczyną, to wiedzcie, że są to najbardziej dwulicowe szmule na świecie i nawet jeśli na pozór wydają się milutkie i fajne, to za plecami obgadują was w najlepsze. Nie liczcie, że stanęłyby kiedykolwiek w waszej obronie. Dla nich liczy się tylko, żeby coś się działo i była jakaś afera, bo ich życie samo w sobie jest po prostu nudne. Myślę, że wszyscy zgodzimy się, że tych dziewczyn po prostu nie da się lubić, dlatego zero na dziesięć. Następnie mamy tak zwaną party girl, czyli imprezowiczkę. Te dziewczyny są zazwyczaj lubiane w całej klasie, bo zawsze mają wejścia na najlepsze melanże i każdy chce im się choć trochę przymilić. Zawsze respią się w małych grupkach z kilkoma koleżankami, które podzielają ich imprezowe zainteresowania. Bardzo łatwo je rozpoznać, bo właściwie ubierają się do szkoły, jakby prosto z niej miały iść na ostrą bibę. Mają dziesięciocentymetrowe tipsy, nakładają pół tony makijażu i ubierają outfit, którego równie dobrze mogłoby nie być, bo zakrywa ledwie jakąś jedną trzecią ciała. I chociaż potrafią rozkręcić każdą imprezę, to na tym właściwie kończą się ich umiejętności, bo ani nie są zbyt ogarnięte, ani inteligentne, a pogadać z nimi możesz właściwie tylko na temat, jak był wczorajszy melanż, albo ilu nowych chłopaków poznały. O ile w ogóle kontaktują, bo nieraz widziałem, jak siedziały na lekcjach totalnie skacowane, a właściwie to spały i jestem przekonany, że musiały przyjść do szkoły prosto z melanżu. Zwykle cały rok szkolny lecą na dwójach i dosłownie prześlizgują się do następnej klasy. Zaczynam podejrzewać, że niektórym nauczycielom też ogarniają wejściówki na jakieś imprezy. Jeśli wejdziesz w weekend wieczorem na Instagrama albo Snapa, to na sto procent zobaczysz masę stories, jak krótko mówiąc upokarzają się przed kamerą z jakimiś pseudocelebrytami i takie tam. Niektóre z nich według mnie trochę za bardzo ponosi, ale koniec końców to ich życie, więc niech robią jak uważają. Tak czy inaczej są raczej nieszkodliwe dla otoczenia, więc moja ocena to solidne siedem na dziesięć. Na koniec mam jeszcze szarą myszkę, czyli tą nieśmiałą dziewczynę z waszej klasy, o której po zakończeniu szkoły raczej mało kto pamięta. Zazwyczaj siedzi gdzieś w końcu sali w kapturze i zdaje się być w swoim świecie. Jest zawsze spokojna, trochę wycofana i rzadko się odzywa w towarzystwie. Nie wyróżnia się z tłumu, ma mało przyjaciół, a przerwy zazwyczaj spędza sama słuchając muzyki. Albo czytając jakieś książki, które zawsze, ale to zawsze mają co najmniej jakieś dziewięćset stron. Czasami mogą dawać vibe tych cichych dzieciaków, którzy noszą w plecaku kałacha i tylko czekają, aż ktoś je wkurzy. Ale myślę, że szare myszki są po prostu nieśmiałe i nie mają jakichś psychopatycznych myśli. Ale kto tam wie. Ogólnie taka dziewczyna niczym się nie wyróżnia, ale i nie robi wokół siebie jakiegoś zbędnego szumu i zawsze ci pomoże, czy to w sprawdzianie, czy w pracy domowej. Czasami te dziewczyny są naprawdę ładne i jak się z nimi dłużej pogada, to okazują się być mega spoko. A co najważniejsze, nie mają zbytnio znajomych, dlatego też nie będą mieć tej jednej grubej przyjaciółki, która zawsze pojawi się w najgorszych momentach i rzuca tekstami typu:
Eee, nie, Maja nie jest tobą zainteresowana.
ale jak to? Przecież właśnie gadaliśmy o...
Chodź, Maja, idziemy.
Także z nieśmiałymi dziewczynami przynajmniej ten problem będziecie mieć z głowy i dlatego z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że ciche dziewczyny zasługują na ocenę dziewięć i pół na dziesięć. I dobrnęliśmy do końca, widzowie. Tu macie podsumowanie mojego subiektywnego rankingu dzisiejszego odcinka. Wygrała Szara Myszka. Napiszcie koniecznie w komentarzach inne typy dziewczyn, z którymi wy spotykacie się w waszych szkołach i które dziewczyny są waszymi ulubionymi. A jeśli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie o łapce w górę i na dwa i pół tysiąca łapek pomyślimy o kolejnej części, jeśli będziecie chcieli. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, cześć.